Cześć widzowie, witam Was w kolejnym materiale. Dziś pokażę Wam, jak uzyskać efekt Bullet Trails, czyli po polskiemu śladów po kulach. Zrobimy to sobie za pomocą Niagary, tak więc nie przedłużajmy. Zapraszam do oglądania. Po pierwsze musimy sobie kliknąć prawy w Content Drawer i stworzyć nowy Niagara System. Tutaj w wyszukiwarce wpiszcie sobie Hanging Particulates i użyjcie tego presetu, gdyż posiada on sporo opcji, które nam się po prostu przydadzą. Nie będziemy musieli ich dodawać od początku sami. Nazwijmy to NS od Niagara System i Bullet Trails. Kliknijmy dwa razy i otwórzmy sobie okno Niagary. Po pierwsze usuńmy sobie Aerodynamic Draga i Wind Force'a, gdyż nie będziemy ich potrzebować, i kliknijmy sobie w plus koło Particle Spawn i dodajemy sobie Velocity. Chcemy, aby mode został jako linear, a samo velocity chcemy, żeby było przedstawione jako random range vector. I teraz chcemy, aby nasze pociski latały z dużą prędkością głównie w osi X. Dlatego ustawmy sobie zakres od minus 900 do 900. Ale chcemy też, żeby w pozostałych osiach też były jakieś tam minimalne ruchy. Dlatego wprowadźmy sobie jakieś tutaj minimalne wartości. Niech będzie to minus 120, 120 i minus 90, 90. <clears throat> To będą nasze podstawowe wartości, a i tak możemy je sobie multiplikować za pomocą tutaj tej opcji Velocity Speed Scale. I wpiszmy sobie tutaj wartość, nie wiem, powiedzmy 13. I teraz gdy sobie klikniemy play, w naszym podglądzie nic tutaj nie widać, ale nie dlatego, że nic się nie dzieje, tylko po prostu nasze cząsteczki są tak szybkie, że nie widzimy ich po prostu w podglądzie. I aby stały się one widoczne, musimy tutaj dokonać pewnych modyfikacji, a mianowicie musimy sprawić, aby one po prostu im większe velocity na nie oddziałuje, to żeby się po prostu coraz bardziej rozciągały, wydłużały i po prostu zwiększały swoją wielkość. I możemy to zrobić za pomocą, która nazywa się Scale Sprite Size by Speed. Dodajmy to sobie i ustawmy tutaj sobie wartości 3 na 3 i 50 na 50. I gdy wciśniemy sobie play, już jak widzicie, coś zaczyna nam się pojawiać w naszym viewporcie. Ale gdy sobie oddalimy i przyjrzymy się naszym cząsteczkom, to w dalszym ciągu coś jest nie tak. Po prostu zaczynają lekko zanikać, a jest to spowodowane tym, że mamy tutaj opcję, która nazywa się Scale Color i mamy tutaj w naszej interpolacji ustawionego takiego właśnie S-curve'a, który sprawia, że mamy tutaj taki właśnie smooth zanikanie tych naszych sprite'ów. Jest to fajny efekt, ale nie akurat w tym przypadku, dlatego usuńmy to sobie.
I jak widać, teraz nasze cząsteczki stały się właśnie w pełni widoczne. Ale jak pewnie zauważyliście, mamy tutaj problem z tym, że nie poruszają się one względem właśnie wektora tego velocity, tylko sobie po prostu latają w jakichś randomowych kierunkach, znaczy randomowo w sumie powykręcane. Dlatego musimy sobie wejść w Sprite Render i w Alignment ustawić sobie Velocity Aligned. I teraz, gdy klikniemy Play, wszystkie nasze sprite'y będą leciały zgodnie właśnie z wektorem tego velocity, które na nie oddziałuje. I teraz w zależności, jaki efekt chcecie uzyskać, bo obecnie gdy sobie to puścimy, no to mamy niezłą po prostu strzelaninę w kosmosie. Gdybyśmy ustawili to w levelu, po prostu tych pocisków byłoby masę. No i możecie w sumie chcieć taki efekt, ale mi dzisiaj bardziej zależy na pokazaniu takiego efektu troszeczkę w tle, który właśnie ma dodać dynamizmu, czyli tego, nad czym pracujemy w materiałach, które wrzucam przez ostatnie w zasadzie kilka miesięcy. I dlatego ustawmy sobie tutaj 4 i włączmy sobie Spawn Probability i zmieńmy sobie to na pół, co sprawi, że nasze cząsteczki będą miały 50% szans na to, że się zespawnią, co sprawi, że po prostu będą mniej schematyczne, mniej przewidywalne i mniej powtarzalne. Po prostu dodamy tutaj element randomowości. Dobrze, teraz popracujmy troszeczkę nad wyglądem naszych cząsteczek. Sprawmy, żeby wyglądały po prostu jak pociski z takiego blastera, jak z Gwiezdnych Wojen. I aby to zrobić, potrzebujemy stworzyć sobie nowy materiał. MMM od Master Material. I nazwijmy go po prostu Bullet. Włączmy go sobie. I dodajmy sobie node, który się nazywa Particle Color. Wciśnijmy M na klawiaturze, kliknijmy w okno materiału. Aby dodać node Multiply, podłączmy sobie RGB do wartości A i zmultiplikujmy sobie tą wartość o 1000 i podłączmy to sobie do Emissive Color. Kliknijmy Apply, kliknijmy Zapisz i w naszym Sprite Render po prostu wrzućmy sobie nasz nowy materiał. I przez to, że w naszym materiale dodaliśmy sobie noda Particle Color, no to teraz możemy sobie bezpośrednio w Niagrze kontrolować właśnie kolor naszych cząsteczek tego naszego materiału. I w zakładce Initialize Particle możemy sobie po prostu zmienić kolor, ustawmy sobie może coś takiego. Teraz gdy spojrzycie sobie w nasz viewport, no to niestety nie będziecie w stanie zobaczyć tego koloru właśnie w viewporcie, gdyż aby właśnie zobaczyć ten efekt, musimy użyć tego w warunkach normalnego tutaj oświetlenia. Dlatego wrzućmy to sobie do naszej sceny. No i mamy to, ale widzę, że nasze cząsteczki po pierwsze są zdecydowanie za małe, dlatego wejdźmy sobie w Scale Sprite Size by Speed i zwiększmy sobie może do 9. I zwiększmy też sobie troszeczkę ten wektor X, aby po prostu poruszały się ciutkę szybciej, gdyż no moim zdaniem były troszeczkę zbyt wolne. Możemy też zwiększyć spawn rate, aby po prostu więcej się działo. I aby wszystko wyglądało poprawnie, brakuje nam tylko jeszcze jednej rzeczy. Musimy sobie wejść w nasz post-process volume i włączyć sobie po prostu blooma, aby nadać właśnie naszym cząsteczkom takiego świecącego looku. Dobra, nasze cząsteczki fajnie już sobie tutaj latają, ale w dalszym ciągu nie reagują na otoczenie, przez co wyglądają dosyć sztucznie. I dlatego wróćmy sobie do naszej Niagary i dodajmy sobie w Particle Update coś, co się nazywa Collision. W tym momencie właśnie nasze cząsteczki zaczną kolidować z otoczeniem, ale będą się po prostu odbijały od wszystkiego. I aby temu zapobiec, włączmy sobie Age Colliding Particles i wpiszmy sobie 1000, co sprawi, że po prostu przy kolizji nasze cząsteczki będą zdecydowanie szybciej umierać i po prostu przestaną się odbijać od wszystkiego i latać jak porąbane po całym levelu. Dobra, ale na tym nie chcemy zakończyć, dlatego wróćmy sobie do Niagary i dodajmy sobie node, który nazywa się Generate Collision Event i ważne, żeby był on pod naszą kolizją. Mamy informację o tym, że compilation failed, mamy tutaj error. Gdy sobie w niego klikniemy, wejdziemy w Niagara Log, no to mamy tutaj informację, że before the particle ID parameter can be used, require persistence IDs. I aby nadać tym cząsteczkom te ID, musimy sobie wejść w pierwszą tutaj zakładkę Properties i kliknąć sobie po prostu Requires Persistent IDs.
Jak widać, wszystko się skompilowało i wszystko działa teraz jak należy. Dobrze, dodaliśmy sobie node Generate Collision Event i chcemy, aby do tej właśnie kolizji, do tego eventu, który będzie generowała kolizja, przypisać inny emiter, który będzie właśnie sprawiał, że gdy nasze kule, nasze pociski w coś uderzą, no to będzie taki właśnie odprysk energii. I aby to zrobić, wciśnijmy sobie E, aby dodać sobie nowy emiter i tym razem użyjmy sobie presetu, który się nazywa Directional Burst. Dodajmy go sobie. Teraz, gdy wejdziemy sobie w zakładkę Add Velocity, no to zobaczymy, że nasz burst będzie leciał sobie w osi X o pozytywną wartość, czyli będzie właśnie leciał do przodu. My chcemy zmienić tutaj na negatywną wartość, gdyż chcemy, aby nasz efekt leciał w przeciwnym kierunku niż nasze cząsteczki, dlatego że gdy nasz pocisk w coś uderzy, no to nasz Directional Boost będzie odbijał się właśnie od tej powierzchni w przeciwną stronę. Dobra, teraz musimy dokonać jeszcze kilku zmian. Po pierwsze musimy powiedzieć naszemu nowemu emiterowi, w którym momencie ma zacząć on działać. I aby to zrobić, musimy dodać coś, co się nazywa Event Handler. I aby to zrobić, musimy kliknąć sobie ten plus przy Properties, czyli plus Stage, dodać Event Handler i w Source wybrać sobie Collision Event, czyli właśnie to, co dodaliśmy sobie tutaj. Z Execution Mode zmienić z Every Particle na Spawned Particle, aby działało tylko na cząsteczki, które zostały zespawnione, i zmieńmy sobie spawn number na powiedzmy 6. Teraz w Emitter States musimy sobie zmienić loop Behavior na Infinite i po prostu wyłączyć Spawn Burst Instantaneous. W zasadzie została nam ostatnia rzecz, aby to po prostu wszystko działało. Musimy sobie kliknąć ten plusik przy naszym Event Handler, wpisać sobie Collision i wybrać sobie opcję Receive Collision Event. Teraz powinno wszystko działać. Możemy sobie tylko wrzucić jeszcze nasz materiał jako materiał właśnie również w tym emiterze, aby po prostu zachować ten sam wygląd naszych cząsteczek. I możemy sobie zmienić w Initialize Particle Color również, aby był identyczny, dlatego sobie może dodajmy nasz kolor do presetów i wybierzmy go też tutaj. No i teraz sprawdźmy po prostu, jak to wszystko wygląda. W moim levelu jest troszeczkę zbyt dużo wolnej przestrzeni, ale gdy sobie spojrzymy właśnie tutaj, no to w momencie kolizji normalnie są wydzielane te cząsteczki. Aby lepiej było widać, możemy sobie zmienić jeszcze jedną rzecz. Po prostu spawn rate na, nie wiem, na jakąś wysoką wartość. Możemy zrobić jeszcze jedną rzecz. Mianowicie w Particle Update dodać sobie node, który się nazywa Kill Particles. Gdy sobie to zaznaczymy, klikniemy strzałeczkę i wpiszemy collision, wybierzmy sobie opcję Output Collision, Collision Valid i po prostu sprawi to, że w momencie, gdy nasze cząsteczki w coś uderzą, czyli nastąpi kolizja, no to po prostu umrą i znikną z naszego levela. I ustawmy sobie może nasz efekt w celu testów, aby strzelał nam po prostu w ziemię. I mamy fajne tutaj cząsteczki, ale możemy sobie dać jeszcze jedną fajną rzecz, która sprawi, że to będzie o wiele bardziej realistyczne, a mianowicie skopiujmy sobie naszego Directional Bursta i dodajmy go. Wywalmy sobie tylko nasz sprite render i dodajmy sobie mesh render. I dodajmy sobie po prostu tutaj więcej meszy. I ja po prostu wrzucam sobie tutaj jakieś małe kamienie, które mam po prostu tutaj wrzucone w projekt. I gdy sobie dodałem już moje mesze w mesh render, no to jeszcze muszę zmienić jedną rzecz w Initialize Particle, w Mesh Attributes. Muszę sobie tutaj dać Mesh Render Array Visibility Mode jako random. I w Scale Mode dajmy też sobie jako random uniform. Zapiszmy sobie. No niestety nasze kamyki są zdecydowanie zbyt duże. Ustawmy sobie może od 0,1 do 0,3. Możemy sobie jeszcze wrócić do naszego głównego emitera i w Initialize Particle zmienić sobie może sprite size minimum na 1 i na maksimum na 2. Myślę, że wygląda to lepiej. I dodajmy sobie jeszcze raz tego scale sprite size'a. Czekajcie, bo tu jeszcze jakiegoś jednego mamy, wywalmy go sobie w ogóle.
I zaznaczmy sobie nasze punkty, użyjmy skrótu klawiszowego 1, aby dodać sobie właśnie taką automatyczną interpolację, tylko właśnie ustawmy sobie jakąś wyższą wartość niż 0, aby nasze cząsteczki po prostu nie zaczynały, nie rodziły się jako niewidoczne i nie zanikały też jak z czasem, tylko po prostu, żeby cały czas były widoczne, ale w różnych wielkościach, aby dodać im takiego bardziej smooth looku. No i z tego, co widzę, już to wygląda dużo lepiej. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Uwierzcie mi, że gdybyście to wyrenderowali i podłożyli jeszcze dodatkowo jakiś dźwięk, jakieś świsty takie, jak no w Gwiezdnych Wojnach po prostu dźwięki strzałów, to mielibyście tutaj mega dynamiczną scenę, a w zasadzie oprócz tego, że latają nasze cząsteczki, no to nic się tutaj nie dzieje. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zachęcam do pozostawienia łapy w górę oraz subskrybowania mojego kanału. Wbijajcie na fanpage. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.